Cześć wam czołem, moi drodzy. Ja jestem Moskit, to jest specjalny, update'owo powalony odcinek, filmik ze Space Engineers. Czemu update'owy? Ostatnio były dwa małe update'y, które być może między innymi poznaliście po... No nie wiem po czym, może śledzicie. Może śledzicie ogólnie to, co się dzieje w Space Engineers. To jest czyściutki świat, w nim prawie nic nie ma, poza jednym pojazdem, który gdzieś mi poleciał w pizdu daleko, nie wiadomo gdzie poleciał. I dlaczego wam chcę to pokazać? <laughs> Zaraz zobaczycie. Po pierwsze, dodali możliwość tworzenia symetrii, co jest no nie tylko przeze mnie bardzo wyczekiwaną funkcją. Jeżeli wciśniecie M, M jak Moskit, M jak Michał, to macie różne dostępne symetrie. Ja sobie odpalę symetrię, z której spada słońce, z tej. Zieloną symetrię odpalę. I odpaliłbym też symetrię może czerwoną. To mógł być dobry pomysł, bo chcę coś zbudować i wam coś szalonego pokazać. Czyli taki mam plan. Myślę, jak tak zbuduję, to co się stanie? Nie, bo chcę ogólnie z kilku stron budować, tylko to chyba nie do końca mi wyjdzie, podejrzewam to, co bym chciał zbudować. Tak, zdecydowanie. Czy to, co zrobiłem, to był zły bardzo pomysł. Źle. Jeszcze raz. To troszeczkę wymaga wyższego rozkminienia. Ja tego rozkminienia jeszcze nie posiadam do końca. Chwila, pada słońce z tąd, czyli chcemy zielonej symetrii, bo chcę, żebyście ogólnie widzieli to, co robię. I dam żółty kolor. Czemu żółty? To mam nadzieję, że większość z was zaraz się domyśli. Podejrzewam, więc poproszę teraz... Czemu nie mogę zbudować niczego? Aha, bo muszę najpierw wyłączyć symetrię, dobra. Żeby budować, trzeba najpierw wyłączyć symetrię. Zaraz, bo ja coś... Aha, nie w tą stronę robię, zaraz. Nie w tą stronę robię. No widzicie, to jest takie trochę powolone, trzeba do tego się przyzwyczaić. Czyli na dobrą sprawę potrzebujemy niebieskiej symetrii, no to by wynikało z tego. Z tego, co mi się wydaje, potrzebujemy bardziej niebieskiej symetrii. Teraz tak, właśnie, o to mi chodziło. Więc to chciałem teraz otrzymać. Chcę otrzymać bryłę mniej więcej o długości 20 boków i teraz chciałbym ją zabudować zwyż. Okej, no tak, może nie wiem, ile tu będzie tych boków, ale podejrzewam, że też trochę. No, czy taka bryła będzie wystarczająca? Wydaje mi się, że tak. Powinna być w zupełności wystarczająca. I teraz najważniejsza część tego wszystkiego. Będziemy to rozszerzać. Będziemy to rozszerzać, żeby było to jak najgrubsze.
O, właśnie. Poprzednio testowałem ten pomysł, co zaraz, który pewno większość z was, na który większość z was wpadnie. Jakby ktoś widział, ten save nazywa się Crash Test, więc już łatwo się domyślić, czego on będzie dotyczył. I wcześniej zrobiłem to na 3, grubość na 3 i summa summarum zrobiłem to za chude. <laughs> Więc teraz postanowiłem to poprawić i zrobię to jeszcze grubsze, chyba na 5 czy 6 warstw. Ile to jest tych warstw? 6, 7 warstw w sumie. No to już będzie wystarczająco. Zróbmy to tylko to jeszcze troszeczkę wyższe. O. Teraz jak jest budowanie symetrii, to jest to wszystko o wiele, kurczę, prostsze i szybsze. Okej, dobra, no jeszcze to takie trochę prostokątne jest, to powinno być bardziej kwadratowe, jak na mój gust. Większy kwadrat, aniżeli prostokąt, więc musimy to jeszcze w górę rozbudować. Jeszcze z jedna ta. O i dobra. Teraz chciałem zrobić czarną kolorystykę, żebyśmy mogli zrobić o coś takiego. O. I tu, moi drodzy, będziemy musieli trafić. O. No, cel jest, tylko jakiś taki dziwny. Jakiś taki niesymetryczny, bo mi się wydaje, nie wiem. Zróbmy jeszcze tak, żeby była pewność i zróbmy też taką obwódkę, niczym z rasowych FPS-ów. Może nie jest to idealny kwadrat, chociaż nawet kwadratowy wyszło, tylko może się wydaje, że to nie jest kwadrat, ciężko powiedzieć. Nie. Jest 4 na 5, czyli idealny kwadrat nie wyszedł, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. I symetria to jest jedna z rzeczy, którą ostatnio dodali. Zaraz. Inną z rzeczy, którą dodali, jest to, że możemy teraz praktycznie dowolną prędkością poruszać się astronautą, czyli dowolną maksymalną prędkością, czyli to jest do 100 metrów. Do 100 metrów na sekundę, co i tak jest dużą prędkością. I dodali, moi drodzy, dodali bardzo fajną rzecz, która się zwie Beacon. Ja na to także się śmieję, nazywam to bacon. Czyli po prostu zaznaczanie, zaraz wam zademonstruję. Musimy dodać tylko jeszcze jakiś reaktor. Dajcie mi tu jakiś reaktor. Zaraz, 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 zaraz. Reaktor, reaktor. Gdzie są? Tu jest mały reaktor, potrzebujemy dużego reaktora. Żyroskopu też nam potrzeba. Dobra. Dajmy tutaj trochę reaktorów.
A nie, to są te żyroskopy. Potrzebujemy reaktora. O, dobra. I tu też damy trochę reaktorów. O, i mamy teraz namierzanie celu. Znaczy mamy taki beacon, bądź jak to woli bacon, i możemy właśnie w dowolnym miejscu, w którym się znajdujemy, mamy pokazane, że tu coś się znajduje. Nie wiem, czy jeszcze można zmieniać nazwy, czy nie można zmieniać tego nazwy, ale ogólnie grunt, że coś takiego w ogóle jest. To jest bardzo fajna rzecz. Tylko ja teraz widzę, że zrobiłem mały błąd. Muszę to trochę inaczej zrobić. Ponieważ najpierw damy silniki, całą masę silników. Dlaczego to się zaraz przekonacie? Tylko w sumie nie w tę stronę dałem. O dobra, w tę stronę potrzebujemy silniki. Super. I teraz w tę stronę silniki. O. I w tę stronę silniki. Dobra. Silniki dałem po to, żeby jak w coś uderzymy, bo chyba to już się domyśliliście, że w to będziemy uderzać. Jak w coś uderzymy, to to coś nie odskoczy, będzie trzymało jak tako przez nas wybrany kierunek, jeżeli tak to można nazwać. Jeszcze potrzebujemy tak, kilka, o właśnie, jedną sekcję tutaj, jedną taką sekcję tutaj, o. I do tego potrzebujemy jeszcze, żeby nam też nie odlatywało w drugą stronę. Mamy już praktycznie wszystkie strony, czyli mamy hamowanie, jakby to ująć, tam do przodu lecenie, mamy do góry, w dół, lewo, prawo, ale jeszcze jednej części nam zabrakło i tą częścią zajmiemy się małymi silniczkami. Małe silniki są. Szóstka. Zaraz, małe silniki powiedziałem, żeby nam dało. I co z tymi małymi silnikami? Czemu nam dowaliło symetrię? Nie, tego nie rozumiem. O, no i żeby nam nie hamowało też. No, z jednej, tutaj z drugiej. Nie potrzebuję dużo mocy, tylko starczy. Aha, zaraz, bo tutaj już dałem symetrię, więc no. I teraz jeszcze trochę mocy. Nasza konstrukcja będzie ogólnie rzecz biorąc kompletna. O. No i żyroskopy jeszcze. Na żyroskopach też nie można zapomnieć, bo bez żyroskopu to nic nam kompletnie nie da. Żyroskop jest. 6. Jeszcze żyroskopy. Tylko czemu nie mogę dać żyroskopu tutaj? Podejrzewam, że tyle żyroskopów powinno starczyć. No i dobra, i to będzie stało tutaj po wsze czasy. Praktycznie, nie powinno się ruszać. Co dają żyroskopy? Żyroskopy dają to, że coś, Po pierwsze, pozwala nam czymś się ruszać. Jezus, strasznie szybko teraz ten astronauta się porusza i ma większą bezwładność niż wcześniej. Dobra, jeszcze jeden. No i dobra. Tak wygląda nasza platforma crash testowa. Teraz musimy, no jak się łatwo domyśleć, musimy coś stworzyć, co się o tą platformę rozbije. Haha! Co daje beacon? Beacon daje właśnie to, co widzicie po prawej stronie ekranu, czyli znacznik tego, że coś gdzieś się znajduje. Taki waypoint dla nas. O sasach nie zapomnij. No to właśnie dałem sasy tam do tego. No, tylko troszeczkę w dupną stronę poleciałem. Bo dobrze byłoby, żebyśmy byli w miarę vis-a-vis naszej platformy. To byłby bardzo dobry pomysł. Troszeczkę nie w tę stronę, co powinniśmy, polecieliśmy. Dobra. Kamera. No nie jest idealnie, ale w sumie może być. No. Dobra, troszeczkę w dół. No i dobra, jesteśmy prawie idealnie. Teraz stwórzmy jakiś mały statek. Jezu, chodź tu. Stwórzmy na szybko jakiś mały statek, tak naprawdę na szybko. Tak zastanawiam się... No zaraz, coś skopiowałem. Teraz jest też funkcja kopiuj wklej, tylko nie wiem, co skopiowałem. Zastanawiam się, co ja właśnie skopiowałem. Że aż się gra zawiesiła. Żeby skopiował to całość? Bo jeżeli tak, to niezły fail. O Jezus. A, to jest to stare. Skopiowałem te stare, <laughs> tą starą platformę do crash testów. <laughs> Nie to chciałem zrobić. Więc trzeba je to usunąć. Przy pomocy Ctrl-X, Ctrl-C, Ctrl-V. Ja w każdym edytorze tekstu praktycznie to działa. Niestety jak ładujemy duże części, to się często koń wiesza. I trzeba na to brać poprawkę, że to musi się wszystko ładnie podogrywać, szczególnie jak mamy dużo innych części. Dobra. Stwórzmy na szybko jakiś duży, potężny statek i zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co się stanie. No, dajmy na 30 długi. O, długi na 30. Tylko zaraz, ja tu powinienem zrobić jeszcze symetrię w sumie. Bo z symetrią się to wszystko o wiele, o wiele prościej buduje. O, niebieska symetria będzie w sam raz. Dobra. Okej. Okej. Coś mega prostego, żeby tylko latało, żeby miało całą masę mocy, żeby wbiło się mocarnie w tamten mur, żeby mógł wam zdemonstrować, jak to... O, widać w ogóle nasz cień. <laughs> Jak miło. Jak miło, jak fajno.
Damy tutaj kilka tych reaktorów, żeby nam mocy nie zabrakło. Damy też kilka żyroskopów, żeby to ogólnie było w miarę sprawne. Dobra, no i całą masę silników, żeby to miało ręce i nogi. No i to będzie, tak naprawdę ten pojazd to będzie jeden wielki silnik, tak na dobrą sprawę. A coś tu w ogóle jednego tego klocka zabrakło. O. Dobra. No chyba 9 silników to będzie wystarczająca ilość takich. Jeszcze silniki boczne, bo bez silników bocznych daleko nie zalecimy. Co dają poszczególne kolory symetrii? No poszczególne kolory symetrii to są po prostu różne symetrie, no w różnych osiach. No to chyba wydawało mi się, że to jest dość oczywiste. Jeżeli nie, no to przepraszam, ale dla mnie to jest dość oczywiste. Ok, silniki hamujące też się zawsze mogą przydać. Dodatkowo silniki do hamowania góra-dół. W sensie zmiany naszego toru lotu góra-dół. Tu zrobimy małą przerwę taką, żeby te silniki jakoś wyglądały. Ok. No i teraz trzeba całość zabudować. Bo to jednak jakoś tam powiedzmy, że wyglądało. Ok. No dobra, całość zabudowana tutaj. I teraz pytanie, co dalej? No trzeba umieścić kokpit. No bez kokpitu daleko nie zalecimy. I ja bym jeszcze, wiecie co, tutaj gdzieś z tyłu umieścił beacon. Żebyśmy wiedzieli, jak nasz statek uderzy, żebyśmy wiedzieli, gdzie on się znajduje. O, dobra. I oczywiście ten beacon przeżyje, bo to też nie jest taka wcale oczywista oczywistość. O. No tak, jeszcze trzeba umieścić gdzieś. Gdzieś trzeba umieścić kokpit. Zaraz gdzieś wymyślimy, gdzie go umieścimy. Gdzieś tutaj w sumie. Tu by się daje się całkiem ok miejsce na kokpit. Tylko trzeba go oczywiście obrócić. To czasami nie jest to takie proste. O, dobra, jest kokpit, jest.
Oj, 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 nie tak mi się skopiowało. Ja to też zrobię trochę go dłuższy, żeby on na pewno był ogólnie stabilniejszy. O. O. Dobra. Jeszcze tylko jakieś takie, wiecie, drobne poprawki. Drobne poprawki. Żeby to nie wyglądało aż tak tragicznie. Chociaż tak wygląda to, wiecie, bez szału ogólnie. No ale pięknie to wyglądać nie ma, no bądźmy sobą szczerzy. No pięknie to wyglądać tak czy siak nie będzie. I zadaniem tego statku nie jest wyglądanie pięknie. Grunt tu chodzi, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wszystko wygląda i że ta gra robi się coraz bardziej i bardziej zajedwabista, no. Kurde, no to co oni tu zaczynają dodawać do tej gry, jak oni w końcu dodadzą survival i multiplayer, to o Jezus Maryja, co to się będzie działo? Co to się będzie tutaj działo, jak oni dodadzą tego typu rzeczy? Ojejku, ojejku, ojejku. To będzie makabra. Taka pozytywna makabra, znaczy się. To miał być mały statek, wyszedł w sumie dość duży, ale przynajmniej przy okazji ciężki. Jeszcze dodajmy coś na... Boże, coś tu się w ogóle... Jakaś dziurka tu się zrobiła. Włączmy światełko. O. Dajmy jeszcze może coś takiego. O. I o. Żebyśmy też na dole byli trochę twardzi, a nie miękcy. Trochę to będzie ciężki statek niż wstępnie planowałem. Żyroskopy są w środku. Żyroskopy są. Dobra, zapiszmy całość, żeby nie było lipy. No i teraz musimy nacelować. Dobra, mocy mamy wystarczająco. I uwaga, lecimy, rozpędzamy naszą kobyłę. Możemy przy pomocy Z wyłączyć amortyzatory bezwładności. Bardzo przydatna funkcja. Troszeczkę w dół. Spróbujemy w ten X trafić, ale nie wiem, czy nam się uda. I zaraz wysiądziemy. Jak tylko rozpędzimy się do maksymalnej 104 m na sekundę prędkości, wysiadamy. O Jezus! Co tu się stało? O, wbił się. Tylko chyba nie do końca tak, jakbym chciał. Jezus. Nie włączyłem amortyzatorów ostatecznie, więc nie ma prędkości. Jezus Maria. <laughs> Piękne. Teraz najlepsze, on się nie przebił do końca. <laughs> <laughs> Piękne. <laughs> Po prostu piękne. Zaraz, zaraz, zaraz. To jeszcze można zrobić lepiej. To już nie było to, co chciałbym osiągnąć. To jeszcze nie było to. Wczytajmy ten nasz świat. O, na szczęście szybko się wczytało. I teraz tak, ja go sobie w ogóle skopiuję. Ja go sobie skopiuję, więc nawet jak go się rozwali, to on będzie cały. I ja bym dodał jeszcze co najmniej jeden bacon. Albo i drugi. Dobra, dam jeszcze jeden bacon. O, i powtórka. Ja zrobiłem jeden błąd, nie wyłączyłem amortyzatorów. Nie wyłączyłem amortyzatorów pod koniec lotu. I to był mój podstawowy błąd. Dobra, przesuńmy troszeczkę główkę. I teraz trzeba będzie do maksymalnej prędkości się rozpędzić i nie zapomnieć wyłączyć amortyzatorów. A ja, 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 ja. Ja, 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 Jezus. Zbliżamy się. Zbliżamy. Wyłączę amortyzatory. I ja, moi drodzy, wysiadam. Uuu. Co ciekawe, tym razem... A, podobny efekt, co ciekawe. Podobny efekt uzyskaliśmy. Też przebiliśmy się przez 5 warstw, ale pojazd nie miał na tyle dużo, powiedzmy, że energii kinetycznej. O, lecą... <laughs> Lecą te żyroskopy. Nie ma tej energii kinetycznej, żeby przebić się dalej, czyli rozumiem, że... To jest ciekawa kwestia. Abyśmy dali więcej tych warstw. Co by stało się, gdybyśmy dali więcej warstw? Czy by nadal dziura pozostała? Czy by ta dziura jednak nie pozostała? I to jest bardzo dobre pytanie. Ale na nie odpowiemy sobie innym razem. Postaram się jeszcze jakieś ciekawe konstrukcje wam już wkrótce porobić. Ja byłem Moskit, trzymajcie się i do zobaczyska. No dobra, razem z ludźmi na czacie postanowiliśmy, że spróbujemy dodać jeszcze 5 warstw, czyli razem będzie 11 warstw. Daliśmy też kilka silników po bokach. Jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie. Co z tego wyjdzie, więc gazu i Geronimo. Mam, że troszeczkę szybciej teraz się rozpędzi ta kupa złomu. I co się stanie? Zrobiliśmy też głosowanie. Ogólnie głosy są wyrównane, że większy, pół na pół mniej więcej sądzi, że albo przejdzie, albo nie przejdzie. To jest teraz pytanie, czy to się uda, czy to się nie uda. Więc ja zaraz wysiadam z tej bryki. Tylko trochę nie trafię, ale co tam?
Nie przebiło się. Ha. Nie przebiło się. Ile zostało warstw? Tylko trochę spudowałem. Dwie warstwy zostały. Ale żeby teraz wynik był miarodajny, zrobimy to jeszcze raz, tylko na wprost trzeba się wbić, bo to wbiłem pod kątem, a to jest zupełnie co innego, więc to jeszcze nie do końca tak, więc musimy troszeczkę obniżyć lot. Troszeczkę obniżyć lot, jak na mój gust, bo to jeszcze nie było miarodajne. Replay był krzywo wbiło, dokładnie. Na razie to było krzywe wbicie. I spróbujmy jeszcze raz, więc uwaga, startujemy. Postaram się trochę lepiej tym razem wcelować. Amortyzatory są na razie włączone. I wbijamy. I teraz powinno być prosto w sumie. Teraz powinno być prosto, jak na mój gust. Uwaga, ja wysiadam. I co się stało? Ej, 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 ej. Nie, nie przebił się. Wbił się w ogóle jak to słodko się ząbkowało, tekstury się popsuły. <laughs> Ile zostało warstw? 3. Jeszcze 3 warstwy zostały. No takiego wyniku się nie spodziewałem. Ha. Ha, ha, ha. Ciekawostka przyrodnicza. <laughs> Ha, ha. Dobra, dzięki za uwagę. Pa, pa.